Witam Was w dzisiejszym filmie, trochę dzisiaj w innej scenerii, ale tak jak mówiłem, zamierzałem kupić koguta. Jak kurki nazbierałem, udało się, dzisiaj nazbierały, bo akurat dostałem pieniążki od mojego stałego klienta dużej ilości jajek. Tak szczęście chciało, więc zamówiony kogut dzisiaj będzie odebrany. Kogut jest, kogut, pudełko jest. Kogut nie jest daleko, bo jest tylko trzydzieści kilometrów ode mnie. Koszt to jest pięćdziesiąt euro. Ja płacę pięćdziesiąt euro za niego. Jest to dobra cena. Kogut ma rok. Jednak wziąłem trochę ten sam barwy, biało-czarny, ale po prostu rocznego koguta. Więc odbieramy rocznego koguta. Podobno już coś tam wariuje, więc trafił się może ten, co już ma zachciewajki, ale zobaczymy, jak to będzie, jak zobaczy się z kurami. Mam nadzieję, że zrobi porządek z moim małym gówniarzem, który rządzi, bo dzisiaj znowu został zamknięty. Więc widzimy się, jak już kogut będzie na miejscu. Do zobaczenia. Moi drodzy, kogucik już jest. Jest tu w kartonie, zabezpieczyłem, bo coś mi się karton nie chce zamknąć, ale że to jest dwadzieścia minut drogi, więc spokojnie przeżyję. Wybór trafił trochę na innego. Jest to też roczny kogut, ale już po wystawie zeszłorocznej. On, wiem, który to jest dokładnie. To jest kogut, który występował w kategorii kurcząt jakby rasy. Zdobył fajną ilość punktów. No dołożyłem dziesięć euro, ale że tak powiem już jest rumakiem, już skacze, więc fajna sprawa. Dlatego też padł na niego wybór. Yy, więc bardzo mnie to cieszy. Zobaczycie go, choć w sumie dużo się nie różni, może jest trochę większy od poprzedniego. Yy, ale zobaczycie go już na miejscu, jak dojadę. Do zobaczenia. I już jestem na miejscu, ale miałem właśnie pytać, yy, bo także tak jestem uniosek, czy u was też spadła nieśność na jajka? U mnie jakimś dziwnym trafem. Daję do jedzenia zawsze to samo. Yy, wszystko jest to samo, jedzenie, nic się nie zmieniło, a nagle tak już od czterech dni nośność spadła do pięćdziesięciu procent. Dajcie znać w komentarzach, czy u was też tak jest. Czy nie wiem, moje kury nagle poczuły zimę. Albo się przygotowują do lęgów, czyli na bardziej solidną sprawę. A Eee, I dlatego? Nie wiem, bo naprawdę diametralnie mi spadła. Mówię o czterech, pięciu dni spadło do pięćdziesięciu procent. Więc yy, fajnie by było, jakbyście dali znać, czy u was też tak było? A już zaraz pokazuję naszego kawalera, który jest w tej chwili w klatce, ale już do niego przechodzimy. Już jesteśmy w drugim kurniku. Tym razem Czapa jest tutaj. Znaczy w sumie bardziej, bo ja jestem. O, tu Brahma. Mam kobitka, tu druga kobitka. No, zainteresowanie już było nowym panciem. A tu jest nowy pancio, mój drodzy. Myślę, że jest troszkę większy niż mój poprzedni. Eee, ładną ma różyczkę. Już się zainteresował panienkami, nawet trochę tam się stroił, więc myślę, że hurny, horny jest, czy jak to się tam mówi. O, tu możemy go zobaczyć, on mi zaraz może uciec. Ja go na razie mam w klatce, żeby kury się do niego przyzwyczaiły. Ja go zaraz przymknę, żeby mi nie uciekł. A jak on się trochę denerwuje. A wieczorem, jak zgaszę światło, ja go wypuszczę, żeby on już sobie poszedł do panienek swoich. O, tutaj są panieneczki. Trzymają się. No, czapeczka tu jest. Myślę, że go wpuszczę, ponieważ brahmy nie, nie, nie są te, tak agresywne. Był spokojny, więc myślę, że będzie wszystko ok. Tutaj zamknięty kolega, na szlaban mało mu coś to pomaga, ale nie wiem, inne kur koguty się w miarę uspokoiły, w miarę, bo jeszcze ten, co rządzi w kurniku, trochę szaleje, ale ogólnie jest w porządeczku. Yy, o, kaczuchy, kolega nowy, trzeba zobaczyć, sprawdzić, kto to. Wiadomo, no, no można widać posturę tego koguta, naprawdę duży, fajny kogut. Yy, no mówię, on już jest po wystawie jako, nie wiem, młody czempion, junior. Fajne punkty zdobył, więc nadzieja w nim. I mam nadzieję, że będzie w porządku. Czapka mi tu szaleje. Myślę, że czapkę tego koguta też koguty gonią, no bo on jest ju jurny, jak to się mówi właśnie. Yy, szaleje już na kurki, a one tak nie za bardzo wszystkie. Oprócz tego małego, on tą swoją panienkę pilnuje krok w krok. Więc jak już to będzie w następnym filmie widać całą okazałość naszego pana, yy, który tu jest. Widzimy, Brahma zainteresowana, o kolega, no facio, nowy facet, hmm, zainteresowanie w pełni. Więc to na tyle w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Serdecznie Was zapraszam do następnego filmu. Mam nadzieję, że już więcej krzywd nie będzie. O, zaraz Siwek powinien się trochę na niego rzucić, bo to coś mu się nie podoba. Yy, Więc myślę, tu już ekipy się do spania układają. Więc yy, tamta czapka się skumplowała z silkami i o dziwo, te matki silki nie są w stosunku co do niej agresywne. Bardzo mi się to podoba. Ale kurczaki już trochę od nich odchodzą, więc już trochę odpuszczają mamusi. Więc jest wszystko w porządku. No. Dobra, to widzimy się w kolejnym filmie. Piszcie o tych jajkach, czy u was też tak jest. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć naszego pana już w pełnej okazałości w kurniku, to zapraszam do następnego filmu. Yy, więc trzymajcie się. O, kaczuszka rządzi. O, i tu na pożegnanie pierzasta ekipa pozdrawia z moimi brahmami, która mnie zaraz dziobnie, bo myśli, że dostanie jedzenie. Odejdź, laska. <laughs> Więc jeszcze raz życzę wam miłego wieczoru i trzymajcie się. Pozdrawiam. Czyli pierzasta ekipa pozdrawia. Aha, i zapraszam jeszcze na grupę na Facebooku o udzielanie się tam. Yy, bo fajnie by było, tam będzie miejsce właśnie na dzielenie się informacjami, takimi pytaniami i tym podobne, więc yy, do zobaczenia też na grupie. Mamy tu na koniec jeszcze widok na naszego nowego potwora w kurniku. O, druga kulka też zainteresowała. Trzymajcie się.